Witajcie! W tym odcinku konkursu Matematyka i pieniądze przeanalizujemy, czy bardziej opłaca się jeździć busami, czy komunikacją miejską. Miasta rozrastają się i wchłaniają mniejsze miejscowości. Coraz więcej ludzi dojeżdża do większych metropolii z podmiejskich wsi w celach zarobkowych. W ten sposób obok tradycyjnych przewozów, które oferują różne firmy, zaczyna też funkcjonować komunikacja miejska, łącząca miasto z tak zwanymi przedmieściami. Co się jednak bardziej opłaca, jechać autobusem czy busem? Ania dojeżdża do szkoły w mieście za pomocą komunikacji publicznej. Do wyboru ma dwie opcje. Skorzystać z usługi przewozowej firmy Wspólna Droga albo skorzystać z linii autobusowej numer cztery, której właścicielem jest miasto Papucko. Jeśli wybierze pierwszą ofertę, będzie musiała płacić za przejazd w jedną stronę trzy złote dwadzieścia groszy. Firma oferuje jednak trzydzieści procent rabatu dla uczniów. Ania zapłaciłaby zatem dwa złote dwadzieścia cztery grosze za drogę w jedną stronę. Ponieważ bus nie dojeżdża bezpośrednio pod szkołę, Ania musi pokonać jeszcze autobusem miejskim trzy przystanki. Cena biletu uzależniona jest od liczby przejechanych przystanków. Ponieważ jest to pierwsza strefa, koszt przejechania jednego przystanku wynosi trzydzieści groszy za jeden przystanek. A uwzględniając trzydzieści procent ulgi, Ania zapłaci za przejechanie trzech przystanków sześćdziesiąt trzy grosze. Dziennie, uwzględniając trasę w dwie strony, wyda zatem pięć złotych siedemdziesiąt cztery grosze. Jeśli z kolei wybierze komunikację miejską, będzie musiała uwzględnić, że jej przystanek początkowy znajduje się w drugiej strefie biletowej, a także to, że kwota biletu zależy od liczby przejechanych przystanków. Kwota do zapłaty w drugiej strefie za przejechanie jednego przystanku to pięćdziesiąt groszy. Również w tym przypadku Ani przysługuje trzydzieści procent ulgi. Zatem za przejechanie jednego przystanku w drugiej strefie, uwzględniając ulgę, zapłaci trzydzieści pięć groszy, a w pierwszej strefie dwadzieścia jeden groszy. Ania pokonuje w jedną stronę czternaście przystanków, pięć w drugiej strefie, a w pierwszej dziewięć. W drodze powrotnej pokonuje już tylko trzynaście przystanków. W strefie drugiej pięć, a w strefie pierwszej osiem.
Za przejazd do Papucka zapłaci zatem trzy złote sześćdziesiąt cztery grosze, a za przejazd z Papucka do domu trzy złote czterdzieści trzy grosze.
Dziennie wyda zatem siedem złotych i siedem groszy. Ani opłaca się bardziej korzystać zatem z usługi firmy Wspólna Droga.
Agata jest studentką i z wyjątkiem weekendu codziennie dojeżdża do miasta na uniwersytet. Z racji statusu studenta przysługuje jej w każdym transporcie publicznym pięćdziesiąt procent ulgi. Koszt biletu normalnego w przypadku jazdy busem to pięć złotych dwadzieścia groszy. Ponieważ uczelnia nie jest zlokalizowana bezpośrednio przy dworcu, Agata musi jeszcze przejechać pięć przystanków autobusem miejskim. Przystanki, które musiałaby pokonać, znajdują się w strefie pierwszej, w której koszt przejechania jednego przystanka kosztuje czterdzieści groszy w normalnej taryfie. Z miejsca zamieszkania Agaty jedzie też autobus miejski numer siedem. Jadąc tą linią pokonuje piętnaście przystanków w jedną stronę. Pięć z nich znajduje się w strefie drugiej, a pozostałe dziesięć w strefie pierwszej. Cena biletu normalnego za przejechanie jednego przystanku w strefie drugiej to sześćdziesiąt groszy. W drugą stronę Agata jedzie już tylko trzynaście przystanków, z czego pięć z nich znajduje się w drugiej strefie cenowej, a sześć w pierwszej strefie cenowej. Czym bardziej opłaca się Agacie jeździć, busem czy autobusem? Pamiętajcie o wypełnieniu formularza i do zobaczenia!